Proszę o podniesienie ręki.
We wtorek 26 marca odbyła się 39. sesja Rady Miejskiej Strzelina. Podczas obrad radni m.in. zmienili nazwę Gimnazjum nr 1 w Strzelinie, wprowadzili zmianę w jego akcie założycielskim i nadali szkole imię. Od teraz będzie to Gimnazjum nr 1 z oddziałami dwujęzycznymi imienia Armii Krajowej w Strzelinie. Rada jednomyślnie wyraziła także zgodę na współdziałanie z innymi gminami w realizacji programu operacyjnego Kapitał Ludzki współfinansowanego ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego. W czasie sesji zatwierdzono taryfy na zbiorowe zaopatrzenie w wodę i zbiorowe odprowadzanie ścieków na terenie gminy Strzelin obowiązujące od dnia 1 maja 2013 do 30 kwietnia 2014 roku. W gospodarstwach domowych zapłacimy 3 zł i 8 groszy za 1 metr sześcienny dostarczanej wody, a stawka abonamentowa wynosić będzie 6 zł 72 grosze na odbiorcę za miesiąc. Za odprowadzenie 1 metra sześciennego ścieków zapłacimy 10 zł i 22 grosze.